Witam Cię, Kasiu. Pytasz się o taką najprostszą rzecz. Czy jesteśmy zdeterminowani kosmosem? Czy można w astrologii... Wiesz, w poprzednim filmie właśnie o tym też mówiłem i nie chcę się powtarzać, bo te filmy są jeden po drugim. Zresztą możesz tam zajrzeć. Na blogu jest to, na blogu masz jeden po drugim jest podpisane, a potem kiedyś jak zejdziesz, to zobaczysz, że na dole są takie, że można przejść. Wrócić do tego filmu. No jest taki mechanizm na moim blogu. Rodzimy się z kosmogramem. Kosmogram to już jest przeznaczenie. Już z kosmogramu bardzo dużo można powiedzieć o sobie. I on nas buduje w pewien sposób, czyli tworzy nam jakby matrycę. Czyli jesteśmy przypieczętowani. Nie możemy wyjść poza kosmogram, bo kiedy wychodzimy poza kosmogram, to potem wariujemy. Stajemy się psychicznie, mamy konkretnie chorobę psychiczną, ponieważ nam się dzieli jaźń i tworzymy postać, którą przybraliśmy. Na przykład w założeniu, no jesteśmy, przypuśćmy, jesteśmy w założeniu baranem i po drugiej stronie mamy wagę i stajemy się wagą. To nie jest objaw chorobowy. Wówczas nie. Wówczas jest to objaw pewnego działania medycznego, który jest osobowością, do której dochodzimy. To jest wejście właściwie, w zależności teraz, czy wejdziemy w stan duchowy, co jest bardzo pozytywne, czy wejdziemy w stan psychiatryczny, który jest chorobliwy i wówczas jest to po prostu zmiana osobowości, która nie jest niebezpieczna. Ale kiedy przechodzimy do innych znaków, teraz w zależności w jaki sposób, ja tutaj nie będę uczył nikogo, bo to jest rozmowa tylko i wyłącznie z lekarzami i to <laughs> wysokiej specjalizacji, psychiatrami, bo jest, no chyba że któryś z lekarzy zajmuje się tym, ale nie można tak na forum opowiadać o czymś, bo potem niektórzy chcą i się bawią i zadają pytania. Nie ma tak. Trzeba być w tej specjalizacji czy psychologiem w założeniu, bo teraz tak, bo wiemy o tym, że Zabawa w tym obszarze już jest bardzo niebezpieczna. Teraz tak, czy ruchy planet wpływają na nas? Oczywiście, że tak. Czy mamy wolny wybór? Mamy. Kiedy wiemy. Albo chyba, kiedy kosmogram nam na przykład pokaże, zezwoli, czy jest w naszych ramach to działanie, to co się pytasz. Teraz następnie, czy musi się to wydarzyć? Tak. Na tym poziomie, w jakim jesteśmy. Teraz przypuśćmy, że czytasz u pani doktor Konarzewskiej-Rymarkiewicz jakiś tranzyt. I jesteś takim młodym astrologiem i mówisz, no tak, ale u mnie się to nie wydarzyło. Proszę pana, nie, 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 to niemożliwe, bo ja nie miałem, no mam nie, ten tranzyt i ten tranzyt mnie nie dotyczy. Dotyczy. I to bardzo mocno dotyczy. Dlatego, że ten tranzyt będzie za jakiś czas. I za jakiś czas on z dwojaką siłą uderzy. I ten tranzyt będzie. Teraz tak, założenie. Osoba leży, bo jest na przykład w śpiączce. Czy podlega tranzytom? Jak to nie? Podlega. Tylko wtedy widzimy to w ciśnieniach, w ruchach gałek, czy na przykład w kolorze skóry. Trzeba by to zupełnie inaczej podejść. Ta osoba w makro swojej przestrzeni odczuwa to. Jeżeli mamy księżyc i w zależności, czy jest nów, czy jest pełnia, jest przypływ, czy odpływ, no to w takim razie tak samo i my odczuwamy. Bardzo dużo osób odczuwa pełnię. Bardzo dużo osób odczuwa nów. A są osoby, które w ogóle nie biorą w tym udziału. Przede wszystkim znak raka funkcjonuje. I obojętnie, czy to mężczyzna, czy kobieta, podlegają tym samym właściwie ruchom księżyca. Dlaczego? Dlatego, że nimi się opiekuje księżyc. Teraz, następnie pytasz się, czy jak to jest. No właśnie tak to jest, że nie ma możliwości, że nie. Jeżeli nie, to teraz. To, co mówiłem w poprzednim filmie. Materiał dojrzałości. Ja tam nie skończyłem specjalnie, dlatego że osoby, które myślą, to wiedzą, o co chodzi. Egzamin dojrzałości.
Teraz, jak jest egzamin dojrzałości, to tak, czy ta dziewczyna pójdzie do łóżka, czy zda maturę? Jeżeli zda maturę, wszystko w porządku, dostanie się na studia. Jeżeli nie, to zajdzie w ciążę i będzie przez 9 miesięcy chodzić z brzuszkiem, i potem urodzi potomka i założy rodzinę, tak? Proste. Jedno i drugie. I teraz jaki egzemplarz? Przyjdzie moment tranzytu takiego, ta dziewczyna, która, przypuśćmy dwie siostry bliźniacze, albo dwie koleżanki, które są identyczne, bliźniacze. Jedna zaszła w ciążę, druga zdała maturę. Bo na studniówce. I ta miała wymioty, nie mogła, bo to, bo tamto, nie poszła na egzamin. Oblała to maturę. A ta nie oblała, poszła na studia, skończyła. Teraz ta jak rok na przykład, czy za rok będzie zdawać? Nie, nie będzie zdawać za rok. Dopiero jak dziecko będzie miało ileś lat i już będzie wyzwolone. Chyba że rodzina jej pomoże, ale to jest inna historia. Ale daję Ci przykład, jak jest. Więc musimy wiedzieć, co było w tym momencie. Na przykład ja potrzebuję wiedzieć, co było w takich momentach. Czy był ten egzamin dojrzałości, czy ten egzamin. Który był bardziej wartościowy? W dzisiejszych czasach jest to trudne, ale w tamtych czasach, w moich czasach, kiedy były szkoły zasadnicze, kiedy były technika, kiedy były inne formy szkoleń, czy na przykład po podstawówce nie poszła nigdzie do szkoły osoba, to ona w wieku 18 lat już była mężatką, miała dzieci, już tam zajmowała się. I na niektórych regionach jest to zupełnie normalne, ale tutaj na przykład w tych miastach to dziewczyna, która miała 18 lat, to była jeszcze dzieckiem w porównaniu. Tam gdzieś już dorosłą panną. I kiedy patrzymy na historię, to nawet 13-14-latki już miały mężów. Kiedyś w historii. I teraz trzeba brać to pod uwagę jeszcze kulturowe rzeczy, bo <laughs> masz chociażby ślub sześciolatków gdzieś tam w Indiach. Ale jest to tylko łączenie astrologiczne, kiedy łączymy te dwie osoby, ale one i tak, i tak się spotykają w jakimś tam wieku X. Ale one się zakochują sobą i chcą być sobą, dlatego że tam astrolodzy o to dbają. I to wszystko jest powiązane, także to jesteśmy w pewnym sensie uzależnieni od planet. To jest prawda, ale mamy także tą wolną wolę. Dlaczego? Dlatego, że ktoś nas zatrzyma, ktoś nas Nam zmieni kierunek. Takim człowiekiem jest chociażby astrolog, takim człowiekiem jest psycholog, takim człowiekiem jest nauczyciel. Bo nauczyciel daje poprzeczkę i każdy egzamin wchodzimy na wyższą drabinę świadomości. I wtedy mniej się boimy pewnych planet, które te planety nam robią wielkie kółko. I teraz, jeżeli my pokonamy te planety, w pewnym momencie te planety zupełnie inaczej działają na to, co tłumaczę na przykład moim uczniom. Jeżeli jest ten ołówek, to jest zwykły ołóweczek, o proszę. I ten ołówek zostanie złamany albo zniszczony, ułamie się czubeczek, bo pisaliśmy na przykład na jakiejś kartce, ale tą kartkę trzymał dozorca. Dozorca, czy tam ktokolwiek. To jest dla niego tragedia, bo mu się złamał ołówek. Ale dla człowieka, który jest panem profesorem, który wszedł do sklepu i kupił cały pęk tych ołówków i położył na tacy. I jak przychodzisz do niego, to on wie, że studenci jego te ołówki po prostu sobie biorą i zapominają oddać. I on wie, on się cieszy z tego. Bo widzi po ołówkach, jakie było zainteresowanie, jak wyglądały. I zabrali mu, a właściwie ukradli, <laughs> albo też wzięli. No różnie to można interpretować, ale wzięli te ołówki, bo zapomnieli, bo byli tak zafascynowani jego wiedzą i doświadczeniami, które zapisywali i automatycznie schowali w kieszonkę, to te ołówki są radością dla pana profesora. I to jest ta różnica, że ten sam ołówek zupełnie inaczej postępuje. Dlatego też ten sam przedmiot może mieć dwa różne horoskopy i różnie zakończyć, bo przedmiot też może mieć swój horoskop. Mam ołówek, który jest najdroższy dla mnie, dlatego że na nim piszę pewien, jest zapisany tekst, który jest dla mnie najważniejszy, bo ten tekst już tych osób nie ma, a one mi nie dał w prezencie. Wszyscy, którzy byliśmy na 18, mojej kuzynki, dostaliśmy takie ołóweczki. I tam było imię i jeszcze tekścik. I ten ołówek jest najdroższy dla mnie. Jest to pamiątka, bo już tej mojej Nie ma, odeszło do krainy cieni. I tak jest. I teraz wejdź, zobacz ten tranzyt. Zobacz wpływ ołówka na życie, wpływ pewnych sytuacji, bo w niektórych sytuacjach po prostu trzeba znaleźć się w tej sytuacji, żeby wiedzieć, co będzie w następnej sytuacji. Jeżeli wiem, jak ona idzie, bo możemy, oczywiście, że możemy globalnie powiedzieć, jak ona się będzie przejaskrawiać czy pokazywać, ale rzeczywistość jest taka, że właściwie globalnie wiemy, jak się osoba zachowa, ale w tym momencie musimy bardzo dobrze ją znać, żeby można było, to znaczy znać dokładnie ascendent, o której się urodzi, żeby można było powiedzieć. I teraz na sam koniec. Astrologia nigdy nie jest wróżeniem. Nigdy w życiu nie można do astrologii mówić wróżenie, dlatego że astrologia jest wymierna. Wróżenie to jest wtedy, kiedy rozkładasz kartę i masz 4 karty na przykład i z tych kart coś opowiadasz. W astrologii nie ma tego. Każda planeta, każdy znak ma swój stopień i sekundę. Ze stopnia i sekundy i z pewnych ustawień planet jest pewna historia. Oczywiście, że planety podlegają pewnemu działaniu. Teraz obróćmy, bo troszeczkę zapętliłem. Odpowiedzmy inaczej. Mam horoskop przed sobą i zaczynam interpretować. Kiedy powiem mojemu koledze, w którym momencie skończyłem, on siada i zaczyna interpretować ten horoskop. Każda osoba, która jest mojego rytu, czy jest z mojej grupy, czy ja jestem z ich grupy, wiem, co następuje po sobie, ponieważ jest pewien schemat interpretacji. I zawsze, za każdym razem, każdy astrolog powie tylko innym językiem, ale będzie to o tym samym. Jeżeli ja będę mówił o egzaminie dojrzałości i o ciąży, to jest to ciąża. Jeżeli będę mówił o egzaminie dojrzałości, że został zdany i można rozpocząć podejście do studiów na takim i takim wydziale, ponieważ ta matura, egzamin dojrzałości został spełniony, tak samo jak i zostało spełnione zapłodnienie. I zapłodnienie tej dziewczyny doprowadzi do tego, że za 9 miesięcy będzie urodzić dziecko. Jest to konsekwencją. Tak samo tutaj widać, że za 6 lat ta dziewczyna skończy uniwersytet medyczny i wyjdzie z dyplomem lekarza. I będzie musiała przystąpić do specjalizacji w jakimś tam czasie X, którym przewidzi astrolog i następnie zrobi tą specjalizację. Jak długo będzie, też będzie tłumaczyć. Bardzo często tłumaczę, jak długo będą trwały studia i czy warto, czy nie warto studiować, czy ten kierunek teraz, czy nie teraz. Jest tak zwany moment za mąż pójścia, czy poszukiwania partnera, jest to wszystko widać. Wszystko widać i można coś zinterpretować. Tylko za każdym razem zaznaczam, że można to zniwelować pod wpływem astrologa ze względu na to, że jednak rozmawiamy, funkcjonujemy i jesteśmy słuchowcami i myślimy. Jeżeli myślimy, podejmujemy jakieś decyzje. I te decyzje mogą być determinujące wszystkie działania planetarne. Także tutaj, ale tutaj trzeba przyznać, że są takie momenty, kiedy astrologia zwycięża nad tym wszystkim, co jest. Do zobaczenia i zapraszam i dziękuję za ten wpis. Chyba Ci starcza. Jeżeli nie, to po prostu na górze masz, na blogu masz telefon. Możesz zadzwonić i będziemy dalej dyskutować. No Boże, co za problem. Będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia. Te osoby, które podsłuchują, oczywiście, że też możecie skorzystać z tego, ale proszę na blog. Na blogu jest dużo więcej uporządkowane to wszystko i zrobione to w taki sposób niechaotyczny. Do zobaczenia jeszcze raz. Cześć.